Cześć, witajcie na kanale Po prostu Klocki. Dziś mam do zaprezentowania zestaw z serii City o numerze katalogowym siedem dwa osiem pięć. Policyjny samochód z psem. Zestaw został wyprodukowany w dwa tysiące jedenastym roku. Składa się z dziewięćdziesięciu sześciu elementów i dwóch figurek. Psa oraz policjanta. Instrukcja jest niewielka. Mamy tutaj nasz model zaprezentowany w, na klimatycznym tle. Instrukcja składa się z dwudziestu ośmiu stron oraz dwudziestu dwóch element, etapów budowy. Przejdźmy do figurki. Naszą figurką jest policjant. Policjant ma ubrany mundur. Na głowie ma białą czapkę. Ma również odznakę. Twarz jest uśmiechnięta. Z tyłu nie ma żadnego nadruku. A nasz pies moim zdaniem nie nadaje się do służby w policji, ponieważ jest zbyt łagodny, można tak powiedzieć. Ten nadruk jakoś nie pasuje mi do psa policyjnego. Kiedyś były lepsze psy, bardziej brązowe i bez nadruku. To były groźne psy. Przejdźmy do naszego głównego modelu. Nasz model prezentuje się bardzo ładnie. Jak dla mnie od razu rzucają się w oczy naklejki, których jest dość sporo. Rejestracja to jest numer katalogowy zestawu. Hmm, mamy naklejkę tu, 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 tu i tu. Nasze auto policyjne ma miejsce dla jednego minifiga oraz dla psa. Pies się tu mieści, ale niestety się szybko wywraca, ponieważ to jest śliskie, nie można go stabilnie położyć. Tutaj oczywiście mógłby się zmieścić więcej psów, na przykład dwa albo trzy, ale cóż. Tak, nasze auto jest wyposażone w radio, w kajdanki oraz w antenę.
Ma również koguty, światła, przednie jak i tylnie. Minusy to na pewno naklejki. Tą skrzynię na psa można dość łatwo ściągnąć. Przy ostrej zabawie to na pewno przeszkadza. Kolejny minus to jest właśnie to, że to też się łatwo odczepia od naszego modelu. Teraz nasze auto wygląda jak auto dostawcze. Tutaj widać siedzenie. Ta skrzynia jest położona na takim czymś. I minusem na pewno jest to, że nie da się tej klapy dać do samego końca, bo ta nasza skrzynia na psa nam przeszkadza. Podsumowując, zestaw prezentuje się bardzo ładnie, ale nie brakuje mu minusów. A minusami są naklejki i odpadające elementy. Zestaw jest bogaty w różne y, elementy koloru białego. To by było na tyle, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia.